Odczytujemy fragmenty Eddy Poetyckiej dla uczczenia znakomitej tłumaczki, która ją przetłumaczyła na język polski, pani Apolonii Załuskiej-Strömberg.
Pieśni o bogach. Wieszcz bawełny. Słów, słów mych słuchajcie, potomkowie święci, wyżsi i niżsi Heimdala synowie. Max, zamknij drzwi jeszcze raz! Pieśni o bogach. Wieszcz bawełny. Słów mych słuchajcie, potomkowie święci, wyżsi i niżsi Heimdala synowie. Każesz mi mówić, Ojcze Wszechpotężny, o dawnych dziejach, jak sięgnąć pamięcią. Pomnę olbrzymów przed wieki poczętych, co piastunami byli moimi, i pomnę dziewięć światów i dziewięć świętego drzewa korzeni w głąb ziemi. W zaczątkach świata za czasów Ymira ni piasku, ni morza, ni chłodnych bałwanów. Nie było ziemi i nie było niebios, ni traw nie było, lecz czeluść otchłani. Aż Bura synowie wydźwignęli ziemię i Midgard sławny podbudowali. Słońce południa ogrzało głazy, a bujnym kwieciem okryły się pola. Towarzyszyło słońce miesiącowi, prawicę swoją kładło na skraj nieba. Słońce nie znało mieszkania swego, a miesiąc mocy swej nie znał. Gwiazdy, gdzie stać, nie wiedziały. Bogowie wszyscy sejm wielki zwołali i nieśmiertelni tak nad sprawą radzili. Miesiącowi na nowiu i nocy imię dali, poranek nazwali i południe takoż, i podwieczerz i wieczór, by móc liczyć lata. Asowie się zeszli na Idawale, chram i ołtarze wznieśli wysokie. Kowalskie zrobili ognisko, złoto obrabiali, obcęgi kuli, narzędzia stwarzali. Igrzyska urządzali na dziedzińcu weseli, nie mieli niczego, co nie było złotem. Póki nie przyszły trzy Tursów dziewice z Jotunheimu, ojczyzny olbrzymów. Bogowie wszyscy sejm wielki zwołali i nieśmiertelni nad sprawą radzili. Kto tu ma stworzyć karłów zastępy, z Brimira krwi i Bleina kości? Tam wtedy Mocnognir stworzony został, najznamienitszy, Durin jako drugi. Ci ulepili z gliny mnóstwo karłów, na podobieństwo ludzkie, tak zaświadczył Durin.
Ny i Nidi, Nordi i Sudri, Austri i Westri, Althjod, Dwalin, Nar i Nain, Diping i Dain, Bifur, Balur, Bombur, Nori, An i Onar, Ai i Mjodvitnir. Vik i Gandalf, Vindalf, Thorin, Tror, Train, Trek, Wit, Lit, Nyr, Nyrad, teraz ja karłów, Regin i Risfit wiernie wyliczam. Fili, Kili, Fundi, Nali, Heptfili, Hanai, Sfiur, Frar, Hornobori, Frygt i Loni, Aurvangr, Jari, Eikinsklaidi. Pora powiedzieć ludziom Dwalina, Rzeszy karłów, Lofar ród Len zaczął, co z skalistych stron bagnistym szlakiem na piaszczyste ciągnęli ławice. Tam był Draupnir i Doldriasir, Hor, Haugspori, Chlewang, Gloin, Dori, Ori, Duf, Andvari, Skirfiri, Virfir, Skafid, Ai, Alf i Ingwi, Eikinsklaidi. Fialar i Frosti, Fidr i Ginat, póki ludzkość trwać będzie wiadomo, że rodu praojcem jest Lofar. Wtedy z tej rzeszy zstąpili trzej Asowie, mocni i miłościwi do mgieł niebytu, ujrzeli na ziemi w niemocy leżących Aska i Emble, nieświadomych bytu. Ducha nie mieli, tchu nie mieli, ni krwi, ni głosu, ni rumieńców zdrowych. Dech dał im Odin, a duszę dał Hynir, krew dał im Lotur i rumieniec zdrowy. Wiem, gdzie jesion stoi, Yggdrasil się zowie, lśniącą wilgotnością pień jego zroszony, z niego idzie rosa, co w dolinach spada, koło Urdi studni wciąż zielone stoi. Stamtąd przybyły drzewy wszechwiedzące, trzy z owej sali, co pod drzewem stoi. Urt zwie się pierwsza, a druga Verdandi, rytowały w drzewie, Skuld na imię trzeciej. Postanawiały losy, zakreślały żywot, ludzkim istotom stwarzały przeznaczenie.
Pierwszą na świecie wojnę polnę, gdy na oszczepy Gulwajk wbili, kiedy ją w hali Hara spalili, trzykroć palili, trzykroć odrodzoną, wielokroć razy, a wiecznie żywą. Heid ją zwano, gdy w dom wchodziła, wieszczka mądra, różdżce moc dawała, czarowała wszędy zmysłów obłąkanie, złym niewiastom rozkosz i radość. Najwyżsi rządcy sejm wielki zwołali i nieśmiertelni nad sprawą radzili. Czy grzywnę Asowie powinni zapłacić, czy też wszystkie bogi ofiary równo dzielić. Rzucił był Odin oszczep w tłum wojów, pierwsza na świecie walka to była. Wał twierdzy Asów powo- powalon został, waleczni na pole wkroczyli Wanowie. Bogowie wszyscy sejm wielki zwołali i nieśmiertelni nad sprawą radzili. Nieszczęść kto klęskę na niebo sprowadził i żonę Oda olbrzymowi oddał. Thor gniewem wzburzon samowolnie młot wzniósł, rzadko spokojny w podobnych sprawach. Złamane słowa, przysięgi i śluby i ważne umowy wspólnie zawarte. Wiem, że Heimdalla róg jest ukryty pod świętym drzewem, gdzie wiatr świeży wieje. Rzekę widzę tokiem na nierwącą obfitym, zastawu Walfadra Wiecież teraz, czy nie? Nad dworzem siedziała, gdy starzec przyszedł, Asów król, i w oczy mi spojrzał głęboko. Czemu pytacie mnie, stawiacie na próbę? Wszystko wiem, Odinie, gdzieżeś oko ukrył. Wiem, że Odina oko jest ukryte w sławnej Mimira studni. Każdego rana Mimir pije miód z zastawu Odina. Wiecież teraz, czy nie? Pierścienie Herfet dał i naszyjnik. Dostał wierzby mądre czaru wzrost przyszłości. Patrzyłam daleko, widziałam każdy świat.
Widziałam z dala przybyłe walkirie pędzące go, pędzić gotowe do pól bohaterów. Skuld tarczę niosła i Skogul drugą, Guldr, Hildr, Goldun i Giskalgi. Widziałam ukryte skrwawionego boga Odyna dziecka, Baldra przeznaczenie. Wysoko nad wałem stał rosły, złej sławy, lecz piękny krzew jemioły. Stała się z jemioły, co wiotką się zdała, śmiercionośna strzała. Hod ją wypuścił, Baldra brat urodził się wkrótce. Noc jedną miał syn Odyna, wroga gdy zabił. Rąk nie mył wcale i włosów nie czesał, póki nie przywiódł na stos wroga brata. Ale Frigg płakała w Fansali, nad klęską Walhali. Wiecież teraz, czy nie? W więzach widziałam u źródeł gaju złego przynoszącego, podstępnego Loka. Sigyn tam siedzi, siedzi, losy męża szczęścia jej nie dały. Wiecież teraz, czy nie? Rzeka płynie od wschodu dolinami jadu, mieczów pełna, oszczepów, Silt się zowie. Stała na północy, na polach Nidu, sala ze złota, syn, Sindry rodu. Inna zaś stała na okolu, sala uczt olbrzyma, Brimir jego imię. Salę widziałam, z dala od słońca stoi, na wybrzeżu trupów, na północ wychodzą wrota. Jadu krople przez dymnik padają, na, ze grzbietów węży plecione są ściany. Tam widzę rzekę, pod prąd żmudnie brodzą krzywoprzysięzcy i mordercy wilki. Tam ssie Nikhorg umarłych ciała, wilk rozrywa ludzi. Wiecież teraz, czy nie? Wspólnie nominujemy do dalszego czytania fragmentów Eddy Poetyckiej wielkiego wikinga naszych czasów, pana Jarla Einara, zwanego także Stanisławem Wdowczykiem. No mam nadzieję, że, że pan Jarl też się przyłączy do, do naszej akcji i wspólnie z nami poczyta. Dziękuję.